Odsłona druga. Odsłona druga. Siad skrzyżny i nadal czucie piłki i rozgrzewamy nie tylko kciuki, też tak mam, ale również całe paliczki, nadgarstki i wszystkie rzeczy tutaj, jakie macie ścięgna. Jak tak sobie zrobicie paluszkami i mocno napniecie, to poczujecie, jak tutaj wszystko ładnie pracuje. Ulala. Zobaczymy, czy mamy wszystko rozgrzane, czy nie. Plecy wyprostowane. Oczywiście nie patrzymy na piłeczkę, staramy się oczywiście. I jedziemy obok siebie. Przesuwamy przed siebie. Przechodzimy do drugiej ręki. I tak samo obok siebie piłeczka. Jak zwrócicie uwagę na pracę mojego nadgarstka, on jest luźny. Teraz jest sztywny, usztywniony, co mało jest wskazane z racji tego, że jeżeli mamy luźny nadgarstek, mamy lepsze czucie piłki. Co znaczy czucie piłki w ogóle? To jest właśnie ta kontrola nad piłeczką. Zobaczcie, mam nadgarstek luźny, zwróćcie uwagę, tutaj taka strzałecka. Tak? Nie robię czegoś takiego, żeby napinać, ale spokojnie. Po to, żebyśmy mogli na przykład sobie swobodnie przechodzić z ręki na rękę, z palca na palec. Było z boku, teraz z przodu. W miarę możliwości. Ja się trochę... Jezu, jak ja dawno tego nie robiłem. Ja mieszkałem w bloku, wiecie, i jakbym robił trening z piłką koszykową. <laughs> Już widzę tę kontrolę Straży Miejskiej. Co pan tak czepie? Chodzi o piłkę, wiadomo. Albo dywany. Albo gogiel mogiel. Dobra, już nie męczę tematu. Jedziemy, zobaczcie, zobaczcie. Prosto, nadgarstki cały czas są luźne, nie napinamy. Teraz, tak jak mówiłem, żeby rozgrzać wszystkie paliczki, nie tylko kciuk od telefonów, jedziemy tak zwany bębenek. Każdy palec odbija sobie piłeczkę. Każdy palec. Też tam nie patrzymy co i jak. Na piłkę staramy się. Ja niestety, mimo tego, że od 7 roku życia ganiam za piłką, mam teraz kolejne miesiące przestojów z wiadomych przyczyn. Ja już czuję tutaj takie nadwerężenie mięśni z racji tego, że nie pracowały mięśni ścięgien. Druga ręka, wiadomo, to samo. Każdy paluczek niech stara się odbijać piłkę.
I tak samo, z ręki do ręki. Każdy palec. Małe, serdeczne, palce fakalce, wskazujące kciuki. Na zmianę, na zmianę, na zmianę. Tak, tak, ona nadal się odbija. Ale jestem dobry. <laughs> Kiedyś byłem. Dobra. Odsłona trzecia.